Mitch and Mitch to jest taki zespół, który nie ujawnia swojej tożsamości. Oni nie podają swoich nazwisk, oni, jak widać, nie rozmawiają z telewizją, trzeba ich zastąpić. I tak naprawdę nawet niechętnie się kontaktują tak face to face z fanami. To jest taki tajemniczy zespół po prostu, osobliwy.
To jest muzyka bez kategorii. Oni gdzieś poruszają się między, między rockiem, alternatywą i country. To wszystko to jest po prostu jedna wielka zabawa. Im chodzi o to, żeby się dobrze bawić i myślę, że o nic więcej, że to ma być kawał dobrej muzyki. To są świetni muzycy, to są, to są często frontmeni innych polskich zespołów. Ale to też jest, to też jest w domyśle, bo nie wiemy, jak, jak się nazywają. Ja to wiem, stwierdzam naocznie, że to faktycznie są oni. Ale to jest właśnie tak, że to jest świetna muzyka, świetna zabawa z przytupem i z dowcipem. Najlepiej, jeśli się przebierzemy za Mikołajów albo za kowbojów. I tyle.
Mitch and Mitch standardowo to jest pięć osób, ale teraz jesteśmy w wersji big bandowej, czyli dziewięć osób na scenie. W ten sposób stworzyli swoją płytę niedawno D V D i właśnie ją promujemy.
D V D aż?
Tak, aż D V D. Kamery jakoś objęły te dziewięć osób. Bardzo jestem ciekawa koncertu, bo w tej wersji jeszcze ich nie miałam szansy widzieć i nikt z nas chyba też nie. A to może być, a to może być naprawdę silne uderzenie.
Yeah, the lie. Yeah, the kiss your lie. I'm gonna be a pole kill the to the the the. Yeah!
Okay, it didn't work, it didn't work. You hear the saxophone. Up, one note up. And you get crazy, remember this. Sit down, you got, you got higher and then you go like, woo! Crazy, so let's do it. A bit too late, but you're on the right track. Let's do it again. Na, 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 na.